Kim jesteś i jaką rolę pełnisz w drużynie?
Jestem Michał, mam 15 lat, w drużynie pełnię rolę mechanika.
I do czego się przygotowujecie?
Przygotowujemy się do FIRST Global Challenge, ogólnoświatowego turnieju robotycznego, który w tym roku będzie miał miejsce w Genewie.
Jakie zadanie ma mieć robot?
Nasz robot, którego budujemy od miesiąca, będzie zbierał piłki, transportował je do kompresorów i ma za zadanie się podciągnąć.
Czym dla ciebie jest robotyka?
Robotyka jest dla mnie moją pasją, którą staram się rozwijać, żeby mnie w życiu do czegoś doprowadziła.
Dlaczego w wolnym czasie budujesz roboty, a nie oglądasz TikToka albo grasz w gry komputerowe?
Sądzę, że budowa robotów pozwoli mi na osiągnięcie dużo więcej.
Czy z robotyką wiążesz swoją przyszłość?
Z robotyką wiążę swoją przyszłość, ponieważ w przyszłości planuję założyć firmę robotyczną skupiającą się na produkowaniu robotów przemysłowych.
I czy uważasz, że za 10-20 lat roboty będą powszechne?
Sądzę, że za 10 czy 20 lat roboty będą powszechne, ponieważ już teraz testujemy dużo nowych, innowacyjnych robotów, na przykład roboty drony kurierskie, które będą wykonywać wiele rzeczy.
Czy chcesz w przyszłości zarabiać na tym pieniądze?
W przyszłości planuję na robotyce zarabiać spore pieniądze, ponieważ sądzę, że to jest innowacyjny, nadal rozwijający się i świeży kierunek, który ma duży potencjał na rynku.
Czy uważasz, że Elon Musk jest wizjonerem w tym zakresie?
Sądzę, że Elon Musk w tym, co robi, jest naprawdę dużym wizjonerem, który stara się zbudować naprawdę dobrą AI, na przykład w nowych autonomicznych Teslach czujniki parkowania albo czujniki jazdy.
Dlaczego już w szkole średniej myślisz o swojej przyszłości, pracy w przyszłości?
Myślę o pracy w przyszłości w szkole średniej, ponieważ chcę już wiedzieć, o co się nakierunkować, a z czego zrezygnować, a w co podążać.
Podoba ci się to, co robisz?
Według mnie to jest bardzo fajne zajęcie, które pozwala na odkrycie wielu kultur, wielu nowych doświadczeń, wielu pomysłów rozwijanie.
A jaki macie cel na olimpiadzie, na którą idziecie?
Mamy cel wygrać tą olimpiadę poprzez jeżdżenie, zbieranie piłek, dostarczanie ich do kompresora, podciąganie się. Chcemy zdobyć bardzo dużo punktów.